Cześć, witam Cię na kanale, gdzie dzielę się tutaj wskazówkami, poradami na temat tego, jak szybciej, efektywniej rozwijać biznes w branży beauty. Nazywam się Aleksandra Mazalon i już od wielu lat wspieram właścicielki oraz ich zespoły, aby salon Miejsce Beauty było rentowne i szybowało. Zapraszam Cię do wspólnej edukacji, bo dzisiaj porozmawiamy na temat tego, jak zadbać o swój salon, jak jest zima. Zima w miejscu beauty, z czym Tobie się kojarzy? Oczywiście pod każdą porę roku te moje wskazówki można tutaj aplikować, ale ja bym chciała się właśnie odnieść w szczególności do tego okresu zimowego, świątecznego, bo tak naprawdę z zimą raczej każdej osobie teraz się kojarzą święta. Na co zwrócić uwagę? To, co mówię od samego początku w swoich działaniach i bardzo mocno to podkreślam, że zmysły to emocje, one najlepiej sprzedają. Dlatego jak wspierać zmysły? Zacznijmy od samego początku, co mi na przykład od razu kojarzy się z zimą, a mianowicie zimowa herbata. Zadbaj o to, aby był dzbanek. Zimowa herbata może mieć wiele obliczy. Może to być gotowa herbatka, może mieć kilka składników i pani sobie sama może ją tworzyć, ale zadbaj właśnie o to, co wywołuje uśmiech, kojarzy się z zimą i pozwala budować lepiej relacje. Więc zimowa herbata jest to smak, który również możesz wynosić poza gabinet właśnie w kubku na wynos, żeby pani sobie taką herbatkę mogła też zabrać do auta czy do domu. Idąc dalej, bardzo ważny zmysł do wspierania to słuch. Nie ma nic gorszego niż radio, hej stoperan, stop biegunce teraz. Mam nadzieję, że żadna z Was tego nie ma. Ale tutaj, jeśli chodzi o zmysł słuchu, polecam Wam tworzyć własne albumy. Ja dzisiaj mam przyjemność nagrywać to wideo w klinice z Potrzeby Piękna i właśnie dziewczyny mają swój album na Spotify'u. Oznacza to, że w momencie, kiedy Pani powie, jeny, ale super muzyka, nie mówisz, o dziękuję bardzo, tylko Pani Olu, możemy się tą Pani muzykę w aucie, w domu, wystarczy, że wpisze Pani nazwę naszego salonu właśnie do Spotify'a. Więc zachęcam do wspierania zmysłu słuchu. Idąc dalej, wygląd. Jest to niesamowicie ważne, aby dbać o spójność. Nie ma nic gorszego, że zainspirujemy się o konkurencji, że ktoś ma dziadki do orzechów, ktoś ma więcej choinek, ktoś ma jakieś laski, ktoś ma srebrne prezenty. Zadbaj o swój styl. Jaki masz pomysł na święta? Jaki masz pomysł na różne pory roku? Czym chcesz się charakteryzować? Ja znam mnóstwo klinik, przykład znowu klinika z Potrzeby Piękna, gdzie klientki wyczekują tych dekoracji świątecznych, bo wiedzą, że będzie coś wow, wiedzą, że właścicielka danego miejsca ma pomysł na to, aby zaskakiwać nie tylko jakością usług, ale również tym opakowaniem, bo tak jak ja zawsze mówię, dzisiaj nie jest sztuką, co sprzedać, pytanie brzmi, jak to zrobić, jak zadbasz o opakowanie dookoła Twoich usług. Jeśli chodzi o zimę, z jakim kolorem ona Tobie się kojarzy?
Co tutaj przyszło na myśl? Czerwony, zielony, biały. Każdy z tych kolorów jest jak najbardziej ok, ale jeśli robisz zieloną klinikę, to idź w ten kolor. Jeśli stawiasz na biel, rewelacja, ale trzymaj się bieli. Jeśli czerwień, również super, ale nie rób misz masz. Ja niestety też to obserwuję w sieci, że mamy bałwany, choinki, dziadki do orzechów, laski, tak jak już wcześniej wspominałam, i nic nie do końca do siebie pasuje. Zadbaj o spójność wizerunku. Jeśli w salonie stawiasz na czerwony akcent, również zadbaj, żeby ten czerwony akcent znalazł się na Twoich profilach w sieci. Spójność wizerunku dzisiaj jest niesamowicie ważna, czyli kolory w miejscu beauty. Kolejna rzecz, która mi się mocno kojarzy z okresem świątecznym i do której zachęcam, żeby ją stymulować, to mianowicie współpracę z różnymi organizacjami właśnie pozarządowymi, fundacje, różne akcje szlachetnej paczki, czy współpraca z Fundacją Skin Academy, w której również ja aktywnie się udzielam, czyli stwórz paczkę i wspieraj jakiś cel charytatywny. To jest taka wartość dodana do Twojego biznesu, a to może tylko wpłynąć in plus na postrzeganie Twojej osoby oraz salonu, który tworzysz. Więc znajdź fundację, znajdź cel, który jest bliski Twojemu sercu i zorganizuj jakąś akcję. Tutaj też taka wskazówka, jeśli masz miejsce beauty, to nie ma nic gorszego niż nie beauty puszka. Więc jeśli nawet zbierasz jakieś datki, to zadbaj o to, żeby ta puszka była po prostu ładna, estetyczna, bo nieraz spotkałam się z tym, że po prostu brzydka, poszarpana puszka stoi na recepcji i ona całkowicie nie pasuje do wyglądu danego miejsca. Tutaj taka wskazówka, jeśli chodzi o te działania charytatywne. Oprócz tego, tutaj troszeczkę jeszcze powracając do zmysłów, bardzo ważna jest kwestia węchu. Zadbaj o zapach, z czym też Tobie się kojarzą święta. Goździki, pierniki, pomarańcza, słony karmel, teraz coraz częściej dostępny zapach, który jest przepiękny. Bardzo Wam polecam, bo naprawdę od razu czuję, która klinika ma zapach słony karmel. Ale również Ty możesz uwodzić i nie pozwolić o sobie zapomnieć. Takim na przykład zapachem słony karmel możesz spsikać torebkę i pani z tą torebką wychodzi poza Twój gabinet i to jest bingo marketingowe, aby wynosić emocje z gabinetu poza gabinet, więc zachęcam Ciebie do stymulowania właśnie i podsycania zmysłów u Ciebie w gabinecie. Jeszcze jeśli chodzi o święta, okres zimowy, kojarzy się oczywiście to z prezentami. I zachęcam Cię do stworzenia naprawdę małych upominków. To nie musi nic być drogiego, sojowe świeczki bądź kosmetyczki. Niech to będzie coś małego jak mała kawa, herbata, może jakieś czekoladki, mydełka, zawieszki do samochodu, ale zmierzam do tego, niech to będzie dla wszystkich. Nie ma nic gorszego jak lepsza, gorsza klientka. A na podstawie czego to oceniasz? Może ja dzisiaj przyszłam na brwi, ale zaraz będę przychodziła na zabiegi na twarz i ciało. Może od kilku lat przychodzę na brwi, ale tak się tutaj czuję dobrze, że innym koleżankom, które mogą sobie pozwolić na droższe zabiegi, zawsze Twoje miejsce polecam. Więc nie skreślaj klientów, bo zostawili u Ciebie mniej pieniędzy, to oni dostaną gorszy prezent albo nic, tragedia. Tylko jeśli robisz już prezenty, niech będą one niższej wartości, ale pamiętać, Dać je dla wszystkich. Jeśli chodzi o te wskazówki, oczywiście je można tutaj odnosić do innych pór roku, do innych świąt, ale tutaj na przykładzie właśnie tego okresu zimowego, świątecznego, w którym aktualnie jesteśmy, chciałam Tobie dać takie tipy, poszerzyć Twoją perspektywę. Przy tym wszystkim to, co się odnosi do każdej pory roku, każdej wizyty w salonie, serdecznie zachęcam Cię do wspierania nawyków. Mamy zimę, mówimy o imbirze, mamy lato, mówimy o malinach, truskawkach jako o antyoksydanty. Jeśli Ty realnie będziesz dawała beauty porady i będziesz wpływała na nawyki Twoich klientów, uwierz mi, że oni będą o Tobie pamiętać, bo Ty wpłynęłaś na ich lepsze samopoczucie, na ich lepszą kondycję skóry. Dlatego te beauty pogadanki w gabinecie są niesamowicie ważne i do beauty pogadanek wykorzystuj właśnie różne pory roku. Aktualnie imbir, goździki, różnego rodzaju rzeczy rozgrzewające są jak najbardziej w temacie. I nie chodzi o to, że Ty masz być dietetykiem, ale o pewnych rzeczach powinniśmy mieć podstawową wiedzę, bo to pokazuje, że jesteś ekspertką, to pokazuje, że pasjonujesz się w tym, co robisz, bo patrzysz szeroko. I słowo holistyczne, holistyczne podejście, które jest bardzo takie modne, czasem wręcz frazesowe i oklepane, nabiera innego znaczenia niż tylko dbamy o detale. Mocno trzymam kciuki za wdrażanie tych wskazówek, zapraszam do edukacji i oglądania innych filmików. Jeśli chcesz być ze mną na bieżąco, zapraszam Cię na mój kanał na YouTubie właśnie, żeby zobaczyć inne filmiki, jak również na mój profil na Instagramie beautyboss.pl. Do szybkiego zobaczenia, usłyszenia. Aleksandra Mazalon.